Siema. Dzisiaj jedziemy do parku rozrywki do Holandii, do Efteling. Baśniowy park rozrywki. Zobaczymy, co się tam dzieje. Pełny skład. Droga szeroka. Lecimy. Do parku Efteling wchodzimy około 10:30. Oficjalnie park otwierają o 10, a zamykają dopiero o 22, więc warto być jak najwcześniej. My i tak nie zdążyliśmy zobaczyć wszystkiego, a naszą wycieczkę skończyliśmy dopiero około 21. Bilety w sezonie kosztują 53 euro, zarówno dla dorosłych, jak i dzieci powyżej 4 roku życia. Do tego parking 15 euro. Dla naszej czwórki wyszło 227 euro za całość. Przy wejściu sporo bramek, więc weszliśmy praktycznie bez kolejek. Zawsze zabieramy ze sobą zestaw napojów i coś do przegryzienia. Z dziećmi nigdy nie wiadomo, kiedy nadejdzie mały kryzys. Warto też zainstalować aplikację Efteling. Bardzo przejrzysta mapa, pokazuje wszystkie atrakcje, restauracje, toalety i inne przydatne miejsca. Na początek przeszliśmy główną aleją, weszliśmy na chwilę do restauracji, która bardziej przypominała ogród zoologiczny. Niesamowita aranżacja wokół stołów, realistyczne figury zwierząt i bajkowa sceneria. Potem trafiliśmy do atrakcji o nazwie Symbolica. Stoimy przy schodach, aż nagle te schody rozjeżdżają się, otwierając wejście do środka. Efekt wow gwarantowany. W środku wsiadamy do ogromnego wozu przypominającego dorożkę i jedziemy przez bajkowy świat królewskiego balu. Po prostu magia. W końcu czas na coś do jedzenia. Zatrzymaliśmy się w kuchni naleśnikowej. Tyle rodzajów pancakesów jeszcze nie widziałem. Ja wybrałem wersję z kebabem, żona z bekonem i serem, a dziewczynki z owocami specjalnie przygotowane dla dzieci. Ceny bardzo przystępne. Idąc dalej trafiliśmy na karuzelę wiedeńską. Absolutne cudo. Piękne detale, klasyczne wykonanie, naprawdę robi to wrażenie. I czas na MagicznyLas. Uwaga, to naprawdę magiczne miejsce. Ścieżki z domkami krasnoludków, poruszające się postacie wykonujące codzienne czynności, zamek księżniczki, wilk z bajki o czerwonym kapturku. Tego się naprawdę nie da opisać. Ani słowa, ani kamera nie oddają tego klimatu. To trzeba po prostu przeżyć.
Dalej czas na rollercoastery. Na początek Python, szybka jazda, kilka obrotów do góry nogami. Później drewniany rollercoaster, bardzo szybki, ale bez ekstremalnych wysokości. A na koniec Baron, czekaliśmy specjalnie na pierwsze siedzenia, zdecydowanie warto. Pionowy zjazd prosto do tunelu pod ziemią, coś niesamowitego. Jeszcze szybka karuzela dla dzieci i kierujemy się do atrakcji Karuzela w niebie. Wyjeżdżamy na wysokość 45 metrów. Panorama całego parku i okolicy robi ogromne wrażenie. Na koniec klasyczne filiżanki, dzieci miały z tego naprawdę największą frajdę.
Od 19:15 co godzinę odbywają się pokazy fontann. Muzyka, światło, woda, bardzo klimatyczne zakończenie dnia. Około 21:00 opuszczamy park, dzieciom padły baterie do zera, co chyba najlepiej świadczy o tym, jak intensywnie spędziliśmy dzień. Podsumowując, wszystko na duży plus. Zaskoczyła nas magia bajkowego lasu, zdecydowanie to był największy hit. Rollercoastery są super, ale to nie jest Energylandia. Tutaj bardziej chodzi o klimat i o rodzinne doświadczenie. Jedzenie smaczne, ceny rozsądne, organizacja na bardzo wysokim poziomie. Z całego serca polecamy Efteling, a my zapewne tam wrócimy.